Będziemy atakować waypoint czwarty, może piąty. Zobaczymy sobie na żywca, czy są jakieś cele. Na pewno są. Tu są na przykład te bunkry, a tu są czołgi, okej. Ja bym chciał coś miękkiego. Perfekto. Dobra, teraz zapamiętać sobie pozycję. Tu jest drzewo, tu są lampy i tu jest artylerka. Czyli to jest tu, jest drzewo, słup i tutaj pobieramy współrzędne. Teraz te współrzędne chcemy wprowadzić, ja chcę wprowadzić, czyli data, waypoint następny, który będzie pusty, waypoint zerowy, waypoint szósty. Jak się robiło nowy, nowy waypoint? Mapa? Nie no, data. Tu jest waypoint. Eee, I waypoint ostatni jest szósty. Ok, czyli wpiszemy siedem, enter. Robię nowy siódmy waypoint, tak? I teraz mogę wprowadzić współrzędne. I współrzędne się wprowadza te, on je konwertuje na to. No, trochę bez sensu, ale siedem, enter. Save. O. Position. North cztery cztery dwa siedem cztery cztery, enter. Tak zapisuję, dobra. East zero wiodące trzy dziewięć cztery dwa zero pięć, enter. Ok, mamy siódmy waypoint i elevation mm, siedem dwa sześć, enter. Dobra, teraz tylko pytanie, czy on to zapamiętał. Powinien. Tyk, tyk, tyk. Jest siódmy waypoint. A, działa! Dobra. Eee, Mavericki na pewno się zrobiły. Wybieramy J D A M y i wybieramy sobie tutaj T G P. T G P. Teraz robimy designate i T G P będzie tam patrzeć. Teraz zobaczymy, czy on coś będzie widział. T G P patrzy idealnie w, pod tym kątem, więc może nic nie widzieć, no. Wszystko w porządku tam. Nie włóż. Fire, laser pracuje. Chcę sprawdzić, czy dobrze zaprogramowałem waypoint. Zobaczcie, tu jest artyleria, a tu jest punkt, który zaprogramowałem. To wynika z tego, że to jest nieprecyzyjne, dlatego że ja wprowadzam współrzędne, powiedzmy sześciocyfrowe, a one są konwertowane na dziewięciocyfrowe, nie dziewięcio. Sześciocyfrowe na siedmiu, czyli czternasto, tak? Wiecie, dwa, cztery i trzy to jest siedem, tak, na czternaście. I stąd jest to przesunięcie. Dlatego ja przestawię T G P, nacisnę T D C Depress. Nawet nie musiałbym tego robić. Nie musiałbym tego robić, gdyby nie pierdzielone S A trzy. Co ono tam robi jeszcze? Nie, nie, jeszcze laseru nie puszczałem.
Jest książka taka? O kurde. Czafy, czafy. Ej, jak masz harma, mógłbyś scharmować tą trójkę? Pretty please. Tam osiemnastka leci, może ma, może ma harmę, a jak nie, to będzie decoyem. Bobson, jak tam? Jest, osiem osiem, nice. Dobra. Nie, Kubner, spoko. Y, y, faktem jest, że... Um, czekaj, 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 jak to było? W lewo? Nie w lewo. Sobie spierdzieliłem mapę. Eee, klikniemy ją na E H S D? Nie, dalej pamięta. O, nie pamiętam, który to był przycisk. To był ten, któryś sensor control, ale nieważne. Dobra, damy sobie radę. W każdym razie tak. J D A M wie, że ma spaść w ten stary cel. Ten, który ja wprowadziłem z mapy. Natomiast ja T G przestawiłem na nowy marker. I to jest J D A M w wersji pięćdziesiątej czwartej, który ma tutaj głowicę, która jest w stanie wyłapać ym, laser i zaktualizować swoją pozycję ataku. Dlatego ja go zrzucę na tamtą lokalizację, ale T G P na chwilę włączę laser po to, żeby przekazać mu nowe współrzędne. Dobra, jestem w zasięgu? Jeszcze nie. Jeszcze nie jestem w zasięgu. Do tej kropki muszę dolecieć, a to, co się odbija, to tu jest maksymalny zasięg, tu jest minimalny zasięg, czyli muszę zrzucić ją gdzieś mniej więcej w tym zakresie. Ustawiam się równo. Ta trójka chyba zeszła. Nie, dzięki, dzięki, dzięki za rozwalenie. Dobra, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Czemu nie zmienia? To jest bardzo dobre pytanie, Rave. I zaraz się, dziś pytanie, dziś odpowiedź. Dobra, zrzucamy bombę. Drop. Zobacz, co robi ta bomba. Widzisz, jak leci? Leci równolegle do horyzontu. Teraz jej sensor, który jest tutaj, nie? Nie jest w stanie zobaczyć miejsca, no prawie, że nie. Nie wiem, jaki jest, jaka jest głowica, ale on może nie być w stanie zobaczyć tego miejsca. Dlatego laseruje się tam na dziesięć sekund przed uderzeniem. Czyli ja współrzędne tego gościa mam, przesunę sobie dokładniej. Ok. Teapot jest na jeden sześć osiem osiem, ale jeszcze nie laseruje, jeszcze nie. Znaczy, ja jakbym miał dwie, to bym zrzucił i pokazał wam, że faktycznie ona by poleciała najpierw tutaj, tu, ale ona zadrga za chwilę, czekajcie. S A osiem, fuck. Czafy, czafy, mam nadzieję, że nie strzeliła. Czaf, czaf, czaf. Zgubić ją trochę. Ok, zobaczcie, że leci błędnie. Teraz włączam laser. Ona zadrgała i ten laser trzeba chwilę dosłownie kliknąć tylko. I ona leci w poprawny cel. Zajebiste, nie? Proszę Państwa, J D A M w wersji pięćdziesiątej czwartej, hybryda.
Tu jest ósemka? Ta. Yy, gun, sidearm. Odblokować. Nie, to nie jest to. To jest tu. No. No. Sidearm, ty absolutna parówo, łap to. Coś złapał. To, to nie moja ręka. S A trzynaście flary! Zmniejszyć ciąg przy silnika. Flary, flary, flary. Manewrować mocno. Nie widzę jej, nie widzę jej, nie widzę jej. Jest tu, na wprzodzie. Fuck. Aż mnie ciarki przeszły. Flary, flary. Power. Tu jest. Dzień dobry. Dobra. Huh. Jożem przestraszony. Gun. Ona musiała kogoś innego tutaj nam... Eee, Okej, okay, czy tu jest druga trzynastka na przodzie? Tak. Nie! Mamo! Co, my jesteśmy pomiędzy dwoma. Leci! Do niej! Power! Flary teraz i do góry. Okej. Flary! <laughs> Ty gnojowo. Sidearm? Odblokować? No, chwytaj ją. Okej. Jak silnik? Silnik pracuje. Dobra, nie, nie wszystko stracone. Zniszczona S A trzynaście, ale jazda. <laughs> Eee, dobra, co się dzieje z moim samolotem? Eee, Okej, tylko brakuje, brakuje oleju. No nic strasznego. Sidearmu się niestety pozbyłem, ale mamy Mavericka. Eee, odblokujemy go? Czafy, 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 czafy. Do ziemi, do ziemi, do ziemi. Do ziemi, do ziemi, do ziemi. Fuck. A taka piękna akcja. Po prostu tak dobra zabawa, no. Teraz ja bym się spokojnie odwrócił, wybrałbym sobie Mavericka, znaleźlibyśmy ją optycznie, wystrzelili Mavericka i byśmy się bawili dalej. Ale nie! <laughs> Ten pocisk, mo- mogę się założyć, że już miał tyci, tyci energii. Ja błąd zrobiłem jednej z rzeczy, bo zostałem w górze. Trzeba było zejść faktycznie i wiewiórki straszyć i bym się schował, zmaskowałbym się terenem.
O, piękna akcja. Uwielbiam S A trzynaście, uwielbiam trzynastki. Taka akcja, gdzie aż mnie dreszcze przechodzą, że wiem, że jest tak blisko, jest giga super. To był ten olej? Tak, uwaga. Ała. Bolą kolanka, nie? I no dobra, idziemy do domu. Szumiał dokoła gaj czy las? Szumiał dokoła las. Dziadek na babcię w las? Tego się nauczyłem na spływach kajakowych. Niestety, znaczy niestety, no ja zrobiłem coś takiego, że po minucie ten pilot jest zmieniany w manpada, którego można zrobić C S A R po prostu ze śmigłowców i on niestety na single playerze działa, że tam gdzie ja się zatrzymam, to on faktycznie zrobi tego, ten obiekt, natomiast w multiplayerze to w ten sposób nie działa. Jest jakiś bug, który ja zgłosiłem ponad dwa lata temu i nadal nie został naprawiony. <laughs> Dres, dres Adidasa i jakby nigdy nic, siki bryki, dokładnie. <laughs> Kiedy będzie ładna? Już jest ładna pogoda, halo. No i on teraz mnie zmienił. E, tylko ja wróciłem tu. E, nie, jest. Ale mamy Kubnera. Kubi! E, select. Commander, cyk. Jest te! Patrzcie, co teraz można robić. E, F dwa, F siedem, F siedem. Można nacisnąć lewy alt i jedynkę i strzelamy flarą. Zieloną, czerwoną albo białą. A on gdzieś tam leci. Chodź tu. Zabierz mnie. Jaki jest zasięg? cztery kilometry. On widzi ten? Flary? Czekajcie, może strzelę. Nie wiem, czy ja strzelałem teraz? F siedem? Tak, strzelałem. Czyli ja mogę być w widoku, mogę być na jego widoku i mogę strzelać jednocześnie flarami. F cztery? Jest, widać na stop, na w, w przodzie, tu. <laughs> Dobra. F dwa? Nie. siedem? Niestety nie mogę patrzeć oczyma swoimi, dlatego że ja mam manpada i nie da się wyłączyć tego widoku manpada. Tu! Nie! Przeleciałeś! Jest! <laughs> Country roads, take me home. To by było śmiesznie, gdyby nagle takie S osiem puf, nie? I spadnę. Bierze mnie. dwadzieścia sekund musi zawisnąć nade mną. I jak dobrze. Chyba nie stoi idealnie nade mną, już powinien mnie zabrać. Tam dwadzieścia sekund trzeba poczekać. Masz flarą. Szkoda, że dym, nie? Nie, nie jest rozrzucany przez rotor. Drzewa tak sztucznie się coś tam poruszają, ale... E, zabrał mnie. Spadaj. <laughs> O, dobra rzecz. I super, nie? Gdybyśmy mieli dużo graczy i tak dalej. Jedni się zajmują logistyką, drugi robią Sandy, czyli tam ten C S A R i tak dalej. Absolutna jazda.